Kolejnym punktem naszych dzisiejszych obrad jest punkt związany z projektem uchwały w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania oraz wysokości stawek w tej strefie, druk numer 177. Otwieram dyskusję. Jesteśmy świeżo po dyskusji w ramach interpelacji na komisji. Ten projekt też był omawiany na wcześniejszych komisjach. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos w ramach dyskusji? Czy są jakieś propozycje co do projektu? Bardzo proszę, pan radny. Bardzo prosiłbym może w ex cathedra, tak żeby wszyscy słyszeli.
Już tylko... Ja mam wrócone. Przepraszam chwilkę. Żeby nic w sumie nie kreślić, to chyba najłatwiejszym dodaniem tych punktów będzie po prostu dodanie w paragrafie drugim punktu 7, 8 i 9. No i powiedzmy punkt 7 miałby treść. Użytkownik pojazdu niezwłocznie po wjeździe na teren parkingu zobowiązany jest uiścić opłatę parkingową za przewidywany czas parkowania poprzez zakup biletu w oznakowanym punkcie obsługi parkingu przylegającym do parkingu oraz umieścić ten zakupiony bilet w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający jego skontrolowanie i identyfikację. Punkt 8. Niepełne wykorzystanie opłaconego czasu parkowania nie uprawnia do żądania zwrotu uiszczonej opłaty. I punkt 9. Osoby legitymujące się kartą parkingową lub karnetem zobowiązane są po wjeździe pojazdu na parking do niezwłocznego umieszczenia jej w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający jej skontrolowanie i <laughs> identyfikację. Tak, dziękuję. Tak, pewnie. No, tak.
Dziękuję panu radnemu. Czy są jakieś inne wnioski co do projektu tej uchwały? Ja nadal podtrzymuję moje obawy i najchętniej, gdybyśmy nie podejmowali tej uchwały dzisiaj i dopracowali ją, ewentualnie próbowali jeszcze Jakieś rozwiązania inne.
Panie Przewodniczący,
Bardzo proszę, pan burmistrz.
ja chciałbym jeszcze przypomnieć o jednej poprawce, która to też padło na komisjach wcześniej, w paragrafie trzecim, wysokość opłaty jednorazowej za parkowanie pojazdu samochodowego w strefie płatnego parkowania i tutaj taka uwaga z Państwa strony była w nawiasie za zajęcie jednego miejsca parkingowego wynosi. I tutaj proponuję też tą poprawkę.
W którym punkcie to mamy ten nawias?
Za SPP. Bo tutaj faktycznie było to takie niejednoznaczne.
Jednego? Czyli to jest druga poprawka. To jest autopoprawka. Czy są jakieś inne jeszcze wnioski co do tego projektu uchwały?
To znaczy, to przychodzimy na to, że będzie za pierwszą godzinę będzie płatna złotówka, tak?
Tak.
Bo gdybyśmy zrobili tą pierwszą godzinę za darmo, to czwarta ta godzina musiała być też już za darmo.
Druga też i trzecia, bo od 0,20% to jest 0 na razie. 120% to jest 0.
A jak to działa na tych parkingach w Starogardzie, no, w galerii? Tam są 3 godziny pierwsza, druga.
Tylko to nie jest droga publiczna.
Ale to jest prywatny parking, tam nie obowiązują te przepisy.
I to inaczej się podchodzi do tego.
Tak.
Jedyną możliwość byłoby wydzierżawienie, podanie w administracji jakiemuś podmiotowi tego parkingu i wówczas takie rozwiązania byłyby możliwe.
No, ale i tak jesteśmy związani projektem unijnym, nie możemy tego oddać w dzierżawę, bo musielibyśmy zwrócić dofinansowanie.
No nie handlujmy się o tą złotówkę, bo to złotówka nie majątek, wiadomo. Tylko że to ma po prostu zachęcić ludzi, żeby stawiali tam samochody, a nie gdzie indziej, bo wiadomo, ktoś tylko przyjedzie na godzinę.
Tam do korzystania z tego parkingu nie trzeba zachęcać, tam jest za dużo chętnych. To jest problem.
Słuchaj, znam takich ludzi, panie przewodniczący, że jadą 100 kilometrów, a te 5 złotych na parking też nie dadzą.
Ja też taki znam, ale w tym przypadku problemem jest, że ten parking jest zbyt oblegany, ludzie zostawiają samochody na noc, jeszcze dłużej i to jest problem.
No, tak samo. Nie, on musi być otwarty, nie ma takiej opcji.
Jeszcze też, bo właśnie wgłosiłem tą poprawkę, to jedno miejsce jak na komisji. Tam jest też tak, że przyjeżdżają handlujący i on przyjeżdża zestawem samochód osobowy, przyczepka i zajmuje 3 do 4 miejsc parkingowych i nie ma możliwości stanięcia.
To jest to, że on właśnie
No i to też ureguluje tutaj tę kwestię.
Ja bym próbował, żeby...
Możemy się umówić tak, szanowni Państwo, że jeżeli zobaczymy, że to nie działa albo nie mamy, możemy zaprowadzić ewidencję od wejścia w życie, po prostu będziemy liczyli, ile tych miejsc jest, jaki jest dochód z tego i możemy się umówić po wakacjach na ocenę tego.
Bo to, co dzisiaj ustalimy, tą stawkę, jak długo ona będzie funkcjonowała?
Na sesji wrześniowej. Tak.
Aż my zmienimy.
Aż zmienimy.
To znaczy się nie chodzi mi o to, jak
Ona wejdzie
W każdym momencie możemy zmienić.
długo jeszcze jest, podlega pod ten pieniądze unijne jeszcze, bo to jest projekt unijny, 5 lat.
na 5 lat od daty zakończenia, czyli to trwa
Czyli jeszcze 4.
Zakończenia to zostały 3.
No w zeszłym roku zakończyliśmy, to jeszcze 4.
Ale te stawki nie są w zły sposób. Możemy zmienić je wcześniej.
No ja wiem, tylko
Możemy, Zgodę do zarządu województwa.
Jedynie sposobu użytkowania nie możemy zmienić.
Bo tylko on jest broniony jeszcze przez ten urząd.
Wystąpiliśmy o zgodę do zarządu województwa, żeby ten parking móc w ogóle zrobić odpłatnym, bo to też jest jakby odstępstwo od reguły wynikającej z projektu. Na to jest zgoda, jeżeli to dotyczy zagospodarowania terenu targowiska. Więc nie ma możliwości, no moglibyśmy zapytać, ale nie sądzę, żebyśmy mogli odnająć to komercyjnie, tak żebyśmy mieli prywatnego najemcę, który by za nas wykonywał inne czynności. Wtedy można by to inaczej ułożyć, ale pamiętajcie Państwo, że pewnie prywatny nie chciałby robić żadnej bonifikaty, bo musiałby na tym zarabiać, więc raczej trudno byłoby tutaj uzyskać efekt, który chcemy zrobić. Więc
Nie no, poprzedni parking był strzeżony, wjazd kosztował 2 zł, nie?
No ale wtedy korzystali nie korzystający, nie handlujący i...
Ale też jak jeżdżałam, to też płaciłam 2 złote, nie?
Proszę Państwa, ta stawka została skalkulowana w taki sposób, orientacyjnie oczywiście, szacunkowo, żeby nie przynosiła nam dochodu, dlatego że zgodnie z regułami funduszy Unii Europejskiej my też nie możemy czerpać z tego korzyści.
No to mówię, to obojętnie ile byłam czasu.
To jest tylko i wyłącznie skalkulowane na to, żeby pokrywało koszty funkcjonowania tego parkometru.
No to jakie są założenia? Bo wtedy musieliście jakieś założenia przyjąć, ile osób będzie korzystało w ciągu tygodnia z tego parkingu. No ale jeżeli
Liczymy na to, że około miesięcznie to powinno wpływać około 500 zł, żeby nam pokryło koszty funkcjonowania parkomatu.
No bo tam się na środku nie ma strzeżonego parkingu.
Czyli 500 osób miałoby korzystać w ciągu miesiąca? To chyba coś... W ciągu całego miesiąca 500 osób ma tylko skorzystać z tego parkingu?
No środy i soboty są bezpłatne.
Tak. Liczymy, żeby to się założyło, no, żeby nie przynosiło to dodatkowo wyników.
No to wiadomo, że więcej będzie korzystać. Ja nie sądzę, żeby... Ile...
Co jeśli się okaże, że będzie większe obłożenie?
Panie burmistrzu, a środy i soboty jest bezpłatne, tak?
To
Dla
Nie.
sprzątanie będzie pieniądze.
wszystkich?
Nie.
nie.
Nie, nie ma tego czegoś.
Teraz będzie w każdym dniu tygodnia.
To tylko nie płacą za parking handlujący.
Handlujący.
Od piątku do soboty w godzinach od 6 do 18, a w soboty od 6 do 16.
Tak nie zrozumiałam chyba do końca tego.
Proszę Państwa, będziemy to testować. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
No tak. Otworzyć go trzeba.
Znaczy ja bym go otworzył i ograniczył do 3 godzin parking, czas postoju, ale dobrze. Może być. Nie musimy wyznaczać strefy pewnego parkowania. Można go otworzyć, znak parkowanie do 3 godzin i to jest wszystko.
I co, później zamkniemy go po 3 dni?
Nie, po 3 godzinach musi wyjechać stamtąd.
No, ale kto będzie kontrolował to?
A kto go zmusi?
A kto teraz będzie kontrolował?
To znaczy, ja powiem inaczej z innej strony Europy, jeżeli chodzi o takie strefy ograniczonego parkowania niepłatnego, to w zachodniej Europie jest tak, że każdy ma taki bloczek na Za szybą, gotowy, gdzie skręca się godzinę i przypuśćmy ta osoba przyjeżdża o 9, wiedzą, że ma 3 godziny parkowania płatnego, to ona, nie wiem, ona na 9 skręca i każdy kontrolujący, czyli ten organ musi być, on u nas niby jest, ale musiał być powołany, no sprawdza, czy ta osoba na przykład do tej tam 12 wyjeżdża, tylko to się też wiąże z nadzorem wtedy, nie?
No. Panie radny, ale teraz kto będzie to nadzorował?
No nie, dlatego mówię, to się wiąże z nadzorem.
Też musi być osoba. To jest kwestia nadzoru, to jest tak samo, bo
Obojętnie jaka forma, to musi być nadzór.
tak, teraz też będzie musiał być nadzór.
Dlatego nie ma opcji takiej, żeby po prostu sprawdzić na przykład,
Dobrze, szanowni Państwo, czy są?
Jeżeli będzie to uciek to jest możliwość tego sprawdzenia.
jeżeli będzie niepłatny.
Słuchajcie, może przychylmy się tutaj do propozycji pana burmistrza. Wprowadźmy to, zobaczymy po wakacjach, jaki będzie efekt, bo tutaj pan wiceburmistrz mówi, że oblicza, że około 500 zł, to mi się wydaje, że to nie jest do przeliczenia.
Drodzy Państwo, Samo wynajęcie tego parkometru. To jak go kupimy, to będziemy musieli go spłacać, to będziemy musieli go spłacać, jeśli weźmiemy na raty, a jeśli wyleasingujemy, to taka będzie mniej więcej opłata tego systemu. Natomiast do tego dochodzą jeszcze czyszczenie tego parkingu, utrzymanie czystości i różne inne. Proszę Państwa, chcemy, bo padały tutaj już głosy, że na ulicy Mickiewicza czy na ulicy Wybickiego chcemy wprowadzić też. Jeśli nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieli, o czym
Możemy się umówić, że we wrześniu ocenimy, jeżeli będzie za wysoka ta opłata, która zniechęca, to możemy ją obniżyć.
Efekt będzie taki, panie burmistrzu, na pewno w pierwszej fazie, że będzie parking pusty.
Po kątach.
Bo wiesz, jakie jest nastawienie Polaków do ale to jest tydzień, dwa i później się wszystko wróci do normy.
Pamiętajcie, że ten parking nie jest konieczny wtedy, kiedy nie jest przepełniony parking Biedronki i kiedy jest przed Pelmedem. No, ja rozumiem go tak, że jeżeli będzie przepełnienie, to osoba, która będzie chciała skorzystać z dobrodziejstw targowiska czy lekarza, postawi tam, ponieważ nie będzie jeździła szukając miejsca parkingowego bardzo daleko. Tak mi się wydaje.
W nocy jest za darmo. W nocy jest za darmo. Od 6 do 18, od poniedziałku do piątku, a w sobotę od 6 do 16. Tak jest. Otwarty.
Będzie otwarty. Tak jak jest
W mieście też są strefy parkowania płatnego i na przykład od piątku od 15 już do poniedziałku do 10 parkuje się bezpłatnie.
To wynika też z ustawy, dlatego że po prostu wtedy jest możliwość posprzątania, przeczyszczenia pozostałej części parkingu, a nie ma możliwości faktycznej jakby tutaj...
Jedyny niezaprzeczalny wielki plus, jaki jest dla naszej gminy, że w końcu ten parking będzie otwarty przez 24 godziny na dobę dla wszystkich mieszkańców i będą mogli z niego korzystać i to nie zmieni, czy to będzie płatnie, czy nieodpłatnie, to na pewno polepszy w jakiś sposób sytuację, ale nie zmieni to nadal to trudnej sytuacji na pozostałych częściach miasta, czyli ulica Mickiewicza, Plac Grunwaldzki, okolice Urzędu Miasta, gdzie na pewno są też potrzebne rozwiązania I myślę, że też...
We wrześniu będzie dodatkowy parking przy Biedronce i potem przygotowujemy się do projektu ulicy Szkolnej i w dół przygotowujemy duży parking rezerwowy dla pracowników urzędu i petentów urzędu, czyli w dół tutaj na dawnym Świńskim Rynku po lewej stronie, tylko do tego potrzebujemy zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, czyli w stronę dawnego domu Pielgrzyma, tam będą parkingi, czyli będzie można wjechać sobie ulicą Wybickiego, zjechać w dół i przejść te 50 metrów na ulicę Plac Grunwaldzki, żeby załatwić sobie sprawę. Wydaje nam się to jedyne jakby możliwe rozwiązanie, dlatego że logistycznie nie jesteśmy w stanie w ciągu ulicy Sambora, Mickiewicza, Kościuszki znaleźć innej lokalizacji nieruchomości, która by służyła za parking przygotowany w sposób taki, jak rozporządzenie ministra infrastruktury mówi, czyli parking porządnie zrobiony z odpływami, z odciekami na oleje, monitorowany, przygotowany z porządnego utwardzenia, a nie jak prowizorkę, prawda, bo bronimy się przed tym, żeby robić takie parkingi prowizoryczne, które nie będą trwale związane jakby tutaj z tą substancją, one ma służyć jakby obsłudze mieszkańców. No w tym roku nam się nie uda, bo plan zagospodarowania taki jest, ale myślę, że na początku przyszłego roku, na wiosnę taki parking powstanie.
No właśnie, chciałem zobaczyć. Dobra, pan mówił we wrześniu, a nie mamy tego w ogóle w budżecie, w projekcie. Mówię, czy jakaś nowość.
We wrześniu powstanie parking prywatnego inwestora i tu nie potrzebujemy żadnych naszych zgód, ponieważ on przy przebudowaniu ulicy, takie jest uzgodnienie, wstępnie wystąpił do mnie, nie zgodziłem się na wjazd ulicy Szkolnej ani z ulicy Świerkowej.
Aha.
Dopiero po uzgodnieniach warunkiem uzgodnienia wjazdu jest przygotowanie publicznych miejsc parkingowych na terenie gminnym i zainwestowanie w wybudowanie drogi.
W okolicach tej nieruchomości.
Ta wykraczające poza tym również będzie po stronie inwestora wykonanie drogi.
Tak, tak, ale ten parking będzie tam, czyli w sąsiedztwie tego istniejącego będzie drugi parking.
Tak, będzie na tak, w sąsiedztwie tej nieruchomości. Natomiast w tej koncepcji, którą myśmy dostali, bo to jest jeszcze przed pozwoleniem na budowę, więc trudno tutaj mówić, wynika, że tam będzie z tej strony od wjazdu kilka miejsc parkingowych w ciągu ulicy, ale to będzie taki ciąg pieszojezdny duży, że w razie natężenia ruchu tam po lewej stronie też będzie można stawiać samochody. Bo teraz nie można, po prostu nie ma drogi, a będzie droga zrobiona, więc też wjazd alternatywny na targowisko i do Biedronki będzie z lewej strony od Świerkowej, za parkingiem, tam gdzie jest ta droga, która jest tylko utwardzona do ulicy Świerkowej w prawo, ona będzie na przestrzał, na skrzyżowanie z ulicą Szkolną.
Panie burmistrzu, mówiliśmy o tym w kuluarach, ja mam nadzieję, że uda się to zrobić. Dwa miejsca parkingowe przy urzędzie dla petentów z ograniczoną czasem postoju do powiedzmy półtorej godziny, żeby takie miejsca zawsze były i wytyczone i oznaczone. Myślę, że można byłoby miejsce parkingowe dla straży przenieść przy jej siedzibie. Już nie rezydują na ulicy, przy głównej ulicy, rezydują od podwórza, to mogliby też tam swój samochód ustawiać. Jedno miejsce się zwolni, bo naprawdę na dzisiaj petenci szukają, kluczą, nie mogą znaleźć miejsca parkingowego. Jest tragiczna sytuacja. Pewnie to nie rozwiąże Problemu, ale będzie na pewno jakimś tam ułatwieniem i spowoduje jakiś tam bufor, że mieszkańcy mogli jednak zjeżdżać.
No zrobimy i oznaczenie, może też zrobimy, że jest publiczny parking na ulicy Kościuszki, bo też część osób nie wie, to może dla przyjezdnych też zrobimy taką informację, że strzałka, że 100 metrów dalej jest publiczny i bezpłatny parking na ulicy Kościuszki, bo to jest parking, który jest
Przyjezdnych, tak, no. Parking publiczny.
Bo też już pełny.
taką rezerwą. Ale szanowni Państwo,
Tak, to też jest dzień, tak.
Ale łatwiej, łatwiej.
w Pelplinie postępuje ilość samochodów geometrycznie jak w całej Polsce, czyli pół samochodu na rodzinę co roku. No to jakby musimy zdać sobie sprawę, że w pewnym momencie po prostu nie będzie możliwości fizycznej, żeby wszyscy parkowali pod swoimi domami.
Ale starego się nie pozbywamy. Ale parkingu innym.
Europa Zachodnia już dawno to zrozumiała, idzie w ruch rowerowy, ogranicza zdolności komunikacyjne. My jesteśmy jeszcze przed tą rewolucją, ale to nas niedługo będzie czekało. Dlatego, że inaczej po prostu nie będzie można funkcjonować, poruszać się po zwartych zabudowaniach miejskich.
Dobra, wracając do meritum, czyli do projektu uchwały dotyczącego ustalenia strefy płatnego parkowania na wysokości oraz wysokości stawek w tej strefie. Czy Państwo macie jakieś propozycje? Wnioski prócz tych trzech. Jeżeli nie ma więcej głosów, to zamykam dyskusję i przystępujemy do przegłosowania poprawek, które zostały zgłoszone. Pierwsza w kolejności została złożona poprawka pana radnego Konrada Leczkowskiego, który proponuje, aby w projekcie uchwały w paragrafie trzecim dodać punkty 7, 8, 9 o następującej treści. Trzecim. Tam, gdzie jest mowa o opłatach, nie? Tak, taki był. Punkt siódmy miałby uzyskać brzmienie. Użytkownik pojazdu niezwłocznie po wjeździe na teren parkingu zobowiązany jest uiścić opłatę parkingową za przewidywany czas parkowania poprzez zakup biletu w oznakowanym punkcie obsługi parkingu przylegającym do parkingu oraz umieścić ten zakupiony bilet, dokument w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający jego kontrolowanie i identyfikację. Punkt ósmy. Niepełne wykorzystanie opłaconego czasu parkowania nie uprawnia do żądania zwrotu uiszczonej opłaty. Punkt dziewiąty. Osoby legitymujące się kartą parkingową lub karnetem zobowiązane są po wjeździe pojazdu na parking do niezwłocznego umieszczenia jej w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający jej skontrolowanie i identyfikację. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem tej
Jeszcze uwagę co do języka, bo tam jest karnet i coś jeszcze, karta parkingowa, a potem używa się zaimka jej. I chyba może tych dokumentów preferowałbym. Albo ich.
Ich, dobrze. Znaczy tutaj poprawka do poprawki, <laughs> proceduralnie. Rozumiem, że mam to traktować jak poprawkę. Nie, no to...
I jeszcze jedno pytanie.
Mariusz, jak dobrze mieć szkolnych w Radzie.
Jak posiedzimy dłużej na kawie i nie zmieścimy się w Czasie musimy dokupić ten bilet, bo tam zwrotów nie ma.
Koniec. Pani Radno, szanowna Pani Radno, koniec dyskusji jest, przedstawiam poprawkę, którą przegłosujemy. No był czas, niestety, tak.
No dopiero teraz się natknęło.
Nie, no wszędzie jest tak, że się można zobaczyć.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej poprawki do projektu uchwały?
Będzie straż miejska, to
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymującym. Druga poprawka, autopoprawka autorstwa pana burmistrza jest następująca. Paragraf trzeci, punkt pierwszy. Jest propozycja, aby uzupełnić zapis z punktu pierwszego o treści: wysokość opłat jednorazowych za parkowanie pojazdu samochodem w SPP za jedno miejsce parkingowe wynosi. Pozostała treść bez zmian w tym punkcie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej proponowanej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Poprawka została przyjęta przy jednym głosie wstrzymującym. Teraz kto z Państwa, może pozwolę sobie przeczytać, jeżeli tyle tych poprawek było. Projekt uchwały w sprawie projekt uchwały Rady Miejskiej w Pelplinie z dnia 30 marca 2016 roku w sprawie ustalenia strefy płatnego parkowania oraz wysokości stawek w tej taryfie na podstawie przepisów. Uchwala się. Rada Miejska uchwala, co następuje. Rada Miejska w Pelplinie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się strefę płatnego parkowania zwaną dalej SPP dla pojazdów samochodowych w Pelplinie, obejmującą obszar ograniczony parkingiem przy targowisku miejskim imieniem Bolesława Knasta przy ulicy Wybickiego, zgodnie z załącznikiem graficznym nr 1. Paragraf drugi. Za parkowanie w strefie, o której mowie w paragrafie pierwszym, pobierane są opłaty. Punkt drugi. Strefa płatnego parkowania obejmuje wszystkie miejsca postojowe wyznaczone w ramach parkingu określonego w paragrafie pierwszym. W strefie płatnego parkowania wyznacza się dwa miejsca postojowe dla inwalidów oraz dla posiadaczy pojazdów konstrukcyjnie przeznaczonych do przewozu osób niepełnosprawnych. W strefie płatnego parkowania wyznacza się do 30% miejsc postojowych dla sprzedających korzystających z targowiska miejskiego imienia Bolesława Knasta. Strefa płatnego parkowania funkcjonuje w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 18 oraz w soboty od godziny 6 do 16. W niedzielę i święta opłaty nie są pobierane. Paragraf trzeci. Wysokość opłat jednorazowych za parkowanie pojazdu samochodowego w SPP wynosi za zajęcie jednego miejsca parkingowego za pierwszą godzinę 1 zł, za drugą godzinę 50 groszy, razem złoty 50, za trzecią godzinę 50 groszy, razem 2 zł, za każdą kolejną godzinę złotówkę. Inwalidzi oraz kierujący pojazdem konstrukcyjnie przeznaczonymi, pojazdami konstrukcyjnie przeznaczonymi do przewozu osób niepełnosprawnych są zwolnieni z opłaty parkingowej. Warunkiem korzystania ze zezwolenia przewidzianego w ustępie drugim Jest okazanie karty parkingowej osoby niepełnosprawnej oraz zaparkowanie pojazdu w miejscu wyznaczonym, oznaczonym znakiem T29, miejsce parkingowe dla osoby niepełnosprawnej. W SPP wprowadza się zerowe stawki opłat dla pojazdów służbowych Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. W SPP wprowadza się zerowe stawki dla opłat dla sprzedających korzystających z targowiska miejskiego imieniem Bolesława Knasta. Zwolnienie określa w paragrafie 3 ust. 5 odbywać się będzie na podstawie wydanego przez poborcę opłaty targowej sprzedającemu karnetu po uprzednim uiszczeniu opłaty targowej. Użytkownik pojazdu niezwłocznie po wjeździe na teren parkingu zobowiązany jest uiścić opłatę parkingową za przewidywany czas parkowania poprzez zakup biletu w oznakowanym punkcie obsługi parkingu przylegającym do parkingu oraz umieścić ten zakupiony bilet, dokument w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający jego skontrolowanie i identyfikację. Niepełne wykorzystanie opłaconego czasu parkowania nie uprawnia do żądania zwrotu uiszczonej opłaty. Osoby legitymujące się kartą parkingową lub karnetem są po wjeździe pojazdu na parking do niezwłocznego umieszczenia jej w widocznym miejscu za przednią szybą pojazdu w sposób umożliwiający ich skontrolowanie i identyfikację. Paragraf 4. Czas parkowania w SPP uzależniony jest od wysokości wniesionej opłaty. Opłaty za postój w SPP dokonuje się poprzez wykupienie biletu parkingowego w parkometrze. Za nieopłacony postój w SPP pobiera się opłatę dodatkową w wysokości 50 zł. Blankiet opłaty dodatkowej wystawia pracownik Straży Miejskiej lub inny pracownik upoważniony oddzielnym zarządzeniem burmistrza miasta i gminy Pelplin. Pracownicy ci jednocześnie upoważnieni są do nadzorowania kontroli przestrzegania zasad parkowania na terenie strefy jako osoby działające za zgodą zarządcy drogi. Opłatę dodatkową może uiścić w parkometrze lub dokonując przelewu na rachunek bankowy wskazany na blankiecie opłaty dodatkowej w terminie 7 dni od daty jej wystawienia. Uiszczenie opłaty dodatkowej w ciągu 24 godzin od momentu wystawienia blankietu skutkuje jej obniżeniem do kwoty 15 zł. Windykację opłat dodatkowych dokonują upoważnione przez burmistrza miasta i gminy Pelplin do tego działania odpowiednie organy lub jednostki organizacyjne gminy Pelplin. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Pelplin. Paragraf 6. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego i w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Uchwała wchodzi w życie po upływie 13 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta przy jednym głosie przeciwnym.
Jednym wstrzymującym.
Jednym wstrzymującym, przepraszam. Mam jeszcze teraz takie pytanie. Co będzie, gdy parkometry nie będą działać?
Za darmo będzie.
Słucham?
To nie będzie pobierali opłat, to za darmo.